Panowie i panie, wszystko wypuszczamy. Niech sobie chodzą, zbierają. Tu trzeba ich zamykać. Młode mają jajka. Do wojlera. Ciekawe, co pokaże szwagra jasna. Zobaczymy, co oni pokażą.
No jak nie ruszy? Zapalenie stawów kostno-krzyżowych. Pierdalę, no to nie może się kurwa ruszy, trzyma się ruszy, to
Bocianki, co pokażą. Wiadomo, że to wojlera to nie będzie chyba chodzić prawdopodobnie. Zamykać, kisić, cieplutko, fajnie, niech sobie wychodzą, zbierają. Mają iść, to niech idą. A co to pójdzie, jak to na pewno zwojlerowane gołębie. Tylko najgorzej, jak gdzieś spadnie, nie? Tu jest sercowa samica, samiec grucha do niej. Pójdą w parę od szwagra. Bardzo dobrze. Ona prawdopodobnie to powinna iść, iść do niego. O, będzie parka. Ładna parka będzie. O, bocian, bocian chyba będzie latał. O, o, lołki, połki. Bociany są niegłupie gołębie. Sprzedaliśmy trochę Budapesztów na targu w Garwolinie. Pięć sztuk wziął pan jeden. Dwie pary i samca. Wszystko lotowane, dobrze ganiane. Mieszają mi się te Budapeszty z tymi i tak najlepiej trzymać jedną rasę. Czajki się nie chcą sparzyć. No jak widać, nic się nie dzieje. Bardzo dobrze. O to chodzi. Widzę chyba... Nie zauważyłem, chyba żołobnik wyszedł jeden. No widzicie, czy warty pięćdziesiąt, czy osiemdziesiąt, czy stówkę. Nie ma przeproś. Ja nie będę tego zamykał. Zresztą wiecie, jak to jest. Jak się zamknie, to zaraz choroba, nie wiadomo co. Niech sobie chodzą po ziemi, sobie chodzą, zbierają. No i się zaczęła, zaczyna z tymi samolotami. Chyba w sobotę pojadę do Góry Karwarii. Chcę dokupić dwie samice kończate. No ale teraz wiadomo, że to, jak wiecie, albo jajek nie niesie, albo co innego. No ja co kupię, to zawsze pójdą. Już jedna samica miała jajka, wraz poszła. Kończaty takie są.
Dlatego zostawiam to, co jest, to kupię dwie samiczki i spokój. No, już się sparzyły. Samiec, ten karpiaki, bardzo dobrze. Jedna para to się wzięła dobrze. Nie, to jasne pary jest też. Tak wszystko pojedynczo. Murzyn z żałobniczką. No, bym poszedł na górę, wam pokazał bliżej, ale jak się zerwią, to będą wtedy. Kity satelity. Ech, te Budapeszty. Pokażemy. Bliżej. Jest tego, panowie, jest. Dzisiaj winerków przyjdzie kolega, zabierze, Tomek. Mi niepotrzebne aż trzy pary. O, bociany sobie siedzą. No, sercowy jak grucha do niej, zobaczcie. Ładna parka będzie. Te perłowe jakieś muły normalnie, nie zagrucha ani jeden, ani nic. Jeszcze chyba za zimno. No, tatyk na razie nie wypuszczam, wczoraj syn ich wypuścił, to jak głupie latają. Idą gdzieś, szukają samic. Muszę ich pozamykać. Dokupię samicę, sparzę, wtedy wypuszczę. Mają jajka. Dwa kończate są. Jest tego naprawdę sporo, jest tego. Dlatego wywiozłem dobre gołębiaki. Ciekawe, czy ten pan, co kupił, utrzyma. To jest zapytanie. Powinien sparzyć czy coś i wystarczy mi tych Budapesztów. Jak widzicie, przechodzę na te gołębie. To chociaż nie ginie, nie chodzi tak długo, nie odchodzi nigdzie. O, samczyk zaczął gruchać. Co mu się stało? Chyba słońce wyszło. Perłowy. A szkoda ich kisić w taką pogodę. No, wy jednak bojlera, jednak bociany nic nie pokazały. No będzie trzeba to rozganiać. Ja nie wiem, że takie gołębie ludzie nie ganiają. U mnie to jasne rozganiałem, te perłowe tak jako tako chodzą. Ale to wiadomo, jak gołąb zamknięty w wojlerze, no to jak on będzie chodził? No dobrze, że chodzi pięć minut w górze, to już jest dobrze. I na budę siadają, to jest bardzo dobrze. Trzeba ich nauczyć powoli, ale będą chodzić, u mnie będą chodzić. Co będzie słabsze, nie chodziło, to się wywiezie i tyle. Po klatkach ich dusić, parzyć, jak ja tego... O, tu żałobny przyszedł, panowie. Siadł, może widać jego głowę. Wcześniej mi się zerwał, ten świeży. Tak jak widać. Bociany będą chodzić, zobaczcie co robi. Bociany będą chodzić, mówię, to gołębie były zasiedziałe. Ale jak jest szczupły, to on będzie chodził, zobaczcie. Pierwszy raz chyba na wolności.
Ja mówię, ja nie lubię ich zamykać, kisić, no ładna pogoda. No zginie to zginie, no wiadoma sprawa, no ale no co, będę gdzieś zamykał te bociany, to wszystko. I to wiecie, nie żwiruje ani nic, i później choroby, wszystko. Jak ktoś uważa, że w wojlerze, żeby trzymał, to niech sobie trzyma, ja nie lubię tego. Ma być gołąb na wolności. No, polskie gołębie to są polskie, panowie. A nawet jak gdzieś pójdzie, to po dwóch dniach wraca. A te węgierskie, te kończate, to naprawdę już ile ja ich kupiłem i nie wypuszczam. Kiszę miesiąc, mają ten jajka czy co, wypuszczę, wraz zginie i koniec. No i co to z tego? Ach, szwagier dobrze, że mi sprzedał te sercowe. Zabrałem od niego. Ja iść gdzieś do ludzi, to niech będą u mnie. Sercowy bardzo ładnie chodzi, ta samiczka, nie wiem jeszcze, bo nie ganiałem ją nawet. Świeży gołąb, to niech se siedzi. Jasny też siedzi. No żałobny jednak przyjdzie, zobaczcie. Dwa dni trzymany, nie głupi gołąb. No, jak sobie chodzi. Dobra panowie, to jak widać. O, idzie. Nie siądź. Nie, nie siadł. Jednak nie siadł. No i co? Heh. Wojlera to wojlera. Jakby nie było. Z wojlery to jest wojlery. Niestety. I dobrze, to się kupi drugiego samca. Dobra, pozdrawiamy was wszystkich. Do usłyszenia w następnym filmie.